Pomyślę o tym później. Teraz pożegnam się z babcią.
Tu znów ja, Ostro zero pięć zero pięć.
Wszyscy to zróbmy.
Dzisiaj będziemy grali w Mini Games. Yy, link do yy, tego, no, tego serwera będziecie mieli w opisie tego filmu. I dzisiaj sobie zagramy w Hide and Seek i też sobie może zagramy Paintball.
Idę na przesłuchanie. Jak wygląda? Torba ci pomoże.
Zobaczymy, czy zdążymy w czasie.
Pójść na randkę z facetem.
I tu macie listę.
Śmiej się do woli, to świetna torba.
Tu piszę.
Poręczna i twarzowa. Nie rozumiecie tego, ale to prawda.
Idziemy sobie na jakiś serwer.
Przyzwyczajcie się, że od teraz Joey jest nierozłączny z torbą. Też idę na spotkanie z tatą.
Jak wiecie, dzisiaj jest Sylwester.
Powiesz mu, kim jesteś? Nie od razu, żeby nie uciekł.
Będzie dlatego zabawa i różne fajne gierki.
Nie jesteś na niego zła? Przecież cię porzucił.
Będą dłuższe filmiki, bo ja zauważyłem, że ostatnio mam strasznie krótkie filmiki.
Przede mną musiałby się pilnować. Wszedłbym i powiedział: tato, wychodzimy na zewnątrz, ale
I będzie teraz trochę dłuższy. Za trochę za jeszcze parę i zaczynamy.
przestraszyłem sam siebie.
Jestem dywanem.
Przynajmniej kogoś.
Oni suka, to jest dziwne.
Wydawałoby się, że zechcę mu urwać tę jego makówkę.
Nie sądzę, że to <laughs> najlepszy blok, ale może ma jakąś szansę przeżyć.
Na szczęście już mi przeszło. Wyglądasz na spiętą. Ulży ci.
Mam taką nadzieję.
Zostaw mnie. Za co mi to robisz?
Y, Gazeta tutaj teleportnęło chyba.
O co ci chodzi? Jako masażystka oraz istota ludzka błagam, żebyś przestała to robić.
Zaraz. Ej, czemu mnie tu cały czas tepa? Nie wiem.
Świetnie masuje.
Nie zwracajcie na czat.
Masowałam Rachel, zanim nie dostała uczulenia.
Jest.
Chandler to uwielbia. On nie uwielbia, tylko cierpi.
O!
Wcale nie. Właśnie, że tak.
Może już umrzeć.
Wybacz, ale...
Ej, czemu mnie tu cały czas teleportuje?
Okłamałeś mnie? Jak mogłeś?
Jak coś słyszycie, nie przejmujcie się.
Nie chciał cię zranić. Kiedy zaczniemy się okłamywać,
Jak wiedzieć, jak wiedziecie, dzisiaj jest Sylwester, dlatego są fajerwerki.
panuje o społeczeństwo. Możesz zaczynać. Jesteś tu nowa? Zaprosiłbym do stolika. Czy mógłbyś spróbować bez torebki?
Na razie coś tam nie idzie.
Pewnie.
Ciekawe, czy wygramy.
Jesteś tu nowa? Zaprosiłbym. Czy mogę o coś spytać? Słucham.
Ale właśnie dywan strasznie mało widać.
To nie jest torebka.
Ej, śniegu się mogę ukryć.
Nie traćmy czasu. Wcale nie kobieca.
Zapomniałem, bo nie będzie widział.
Jest męska. Zaczynaj.
Pokażę panu katalog. Najnowsza moda, wszyscy takie noszą. Facety, kobiety, dzieci. Czy pan je sprzedaje?
Dobrze mi trochę chyba idzie, mam nadzieję.
One same się sprzedają. Dziękuję. Było świetnie.
Jestem dywanem, więc powinni mnie też chyba zauważyć.
Jeszcze nie przeczytałem. To nam wystarczy. W porządku, do zobaczenia. Mamy tę rolę.
Idziemy, idziemy.
Jest Rachel? Nie. Przepraszam za tę historię z masażami. Naprawdę je lubię. Przestań.
Oszczędzam to to polski serwer.
Mieliśmy być wobec siebie szczerzy. Wystarczy powiedzieć, że nie lubisz.
Też do szesnastej.
Nie lubię, jak masujesz.
Mm, możecie hejtować w komentarzach, że tu jakaś dużo osób nawet kręciło jest to.
Widzisz? Nic się nie stało. Ty płaczesz, bo coś mnie spotkało w pracy.
Naprawdę wielu youtuberów, ale chciałam spróbować też ja.
Co? Chłopak nie lubi moich masaży. Nie musisz być we wszystkim najlepsza.
Jeszcze trochę poczekamy. Zmienię miejscówkę, żeby film nie był nudny.
W ogóle mnie nie znasz. Robisz najgorsze masaże świata. Ja już ryczę. Robisz najlepsze